Jeśli jesteście zapisani do newslettera D J I, to na pewno zobaczyliście wielką obniżkę cen Inspire jeden. A obniżki w D J I mogą oznaczać tylko jedno. Nowy Inspire jest już na horyzoncie. Potwierdził to nawet jeden z my friendów, który uważa, że nowy Inspire wychodzi już w lipcu. Tak więc czego możemy spodziewać się po nowym dziecku D J I? Inspire one robi się troszeczkę przestarzały. To nadal świetny sprzęt, ale w porównaniu do Phantoma cztery zaczyna troszeczkę odbiegać technologicznie. Mowa między innymi o Obstacle Avoidance, które w Inspire one po prostu brakuje. Dodatkowo D J I martwi się o konkurencję. Niedawno mieliśmy premierę Xiaomi Drone, a także Yuneec, który w pewnych aspektach już dawno wyprzedził D J I. Tak więc na pewno możemy liczyć, że w nowym Inspire pojawią się czujniki ruchu, prawdopodobnie ze wszystkich stron. Skoro dostalibyśmy czujniki ze wszystkich stron, to bardzo możliwe, że Follow Object działałby dużo lepiej. Teraz nawet jeśli ktoś by wybiegł poza przednie kamery, boczne kamery mogłyby go przejąć i śledzić niezależnie od pozycji drona. W pewnym momencie w sieci pojawił się niby wyciek, że nowy Inspire będzie w stanie uciężyć Canona pięć D Mark trzy, co szybko okazało się fejkiem, ale warto zastanowić się, czy faktycznie tak będzie. D J I już dawno zrozumiał, że traci majątek na niemontowanie kamer w swoich dronach. O, konkretnie tutaj. Zamiast dawać zarobić konkurencji, postanowili zamontować swoje własne kamery i wyszło im to na dobre. Tak naprawdę, jeśli chcemy podpiąć swoje kamery, to pozostaje nam kupić S osiemset, dziewięćset lub tysiąc lub Matrice sześćset. Jeśli zaś chodzi o Inspire dwa, to na kamery od innych firm nie mamy co liczyć. Kolejną nowością, jakiej możemy się spodziewać, to przednia kamera F P V dla pilotów. Tak, to coś, na co piloci tego urządzenia narzekali dość często. Powstały nawet firmy, które zajmowały się montażem przednich kamer w Inspire one. Widząc taką nowość, wielu pilotów na pewno by się ucieszyło. Kolejną nowością, którą możemy spodziewać się po Inspire, to wydłużony czas lotu. Niestety w porównaniu do Phantoma cztery Inspire już dość mocno odbiega i przydałby mu się upgrade. Miło by również było zobaczyć wyjście S D I z aparatury, a także Lightbridge wersja dwa, dzięki którym moglibyśmy streamować w Full H D. Analizując nowości, jakie wprowadzili w Phantomie cztery, możemy spodziewać się trybu Sport Mode, nowych zatrzaskowych śmigieł, a także podwójnego G P S-a. To oczywiście tylko spekulacje, tak naprawdę dopóki nie zobaczymy nowego Inspire, nic nie jest pewne. Fakty są takie, że nowy Inspire już powstał i bardzo niedługo będzie miał swoją premierę. A co ty chciałbyś zobaczyć w nowym Inspire? Napisz koniecznie w komentarzu, a także nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się!